Cześć, witajcie. Tu Madame Madeleine i podcast o tajemnicach rodów arystokratycznych i dynastii. Zapraszam do wysłuchania drugiej części specjalnego świątecznego wydania podcastu, w którym opowiadam Wam o tym, jak obchodziła święta Bożego Narodzenia arystokracja polska w XIX i na początku XX wieku. No dobrze, to przejdźmy do tego, jak przebiegały święta w domach arystokratów. Arystokracja często dzień wigilijny rozpoczynała od polowania. No cóż, przykry początek Wigilii, no ale tak było, więc z kronikarskiego obowiązku muszę Wam o tym opowiedzieć. Skąd się brał ten zwyczaj? Wierzono, że myśliwy, który upoluje coś w Wigilię, może spodziewać się bogatych łowów w całym nowym roku. Przesądy przesądami, ale inni mówią, że był to sposób na wygodnienie z domu mężczyzn, aby nie przeszkadzali w przygotowaniach do świąt. Może coś w tym było. Często w trakcie polowania rozpalano ognisko, żeby się ogrzać, i wówczas spożywano śledzie, pieczone ziemniaki albo postny bigos. Czasami na takie tradycyjne śniadanie wigilijne przyjeżdżały także panie, które potem wracały, a mężczyźni zostawali prawie że do zmroku. Tymczasem dzieci spędzały ten czas najczęściej w domu lub ostatecznie na dworze, zjeżdżając na sankach albo bawiąc się na śniegu. Ścisły post obowiązywał wówczas także najmłodszych. Nic więc dziwnego, że dzieci marudziły i nie mogły się doczekać pierwszej gwiazdki. Tak, znamy to skądś. Wyczekiwano pierwszej gwiazdki. Tak jak my teraz. Chociaż myślę, że teraz już z godziną spożywania wieczerzy wigilijnej trochę się zmieniło, ale wtedy na pierwszą gwiazdkę się czekało. Pierwsza gwiazdka symbolizowała gwiazdę betlejemską i była znakiem, że wreszcie można zasiąść przy wigilijnym stole. Przed samą Wigilią przebierano się w uroczyste stroje wieczorowe. Panowie występowali we frakach, a panie w długich sukniach. Znalazłam też informację, że dzieci były myte, czesane i odświętnie ubierane. Mam nadzieję, że pozostali domownicy również zażywali kąpieli przed ubraniem tych fraków i wieczorowych sukien. No, w każdym razie wszyscy musieli być wymyci, wyczesani, przygotowani i można było zasiadać do wigilijnego stołu.
Na tym stole stała najlepsza zastawa, a pod obrusem oczywiście tradycyjne sianko, a właściwie siano. Znalazłam opisy mówiące o tym, że niekiedy ilość siana pod obrusem była tak duża, że talerze stały nierówno. Zwłaszcza trzeba było uważać na kieliszki. Ze ździebeł wyciągniętych spod obrusa młodzi wróżyli sobie czasem przyszłość. Na przykład długość życia albo czas do zamążpójścia. Do stołu zasiadali wszyscy domownicy oraz bliższa i dalsza rodzina. Czasem także znajomi i ksiądz. Pilnowano natomiast, żeby liczba gości była parzysta, bowiem istniał przesąd, że liczba nieparzysta przyniesie śmierć jednemu z domowników w kolejnym roku. No, lepiej było tego pilnować. Zostawiano również jedno wolne miejsce dla nieobecnych albo zmarłych członków rodziny. Zwyczaj ten praktykowano w XIX wieku, ale z czasem przyjęło się, że jest to miejsce dla zbłąkanego wędrowca. Wieczerzę rozpoczynano od przeczytania fragmentu Ewangelii dotyczącego narodzin Jezusa, a następnie łamano się opłatkiem. Najczęściej najpierw łamali się opłatkiem pani i pan domu, a następnie oni podchodzili do innych gości. Zwyczajowo właściciele majątku szli także podzielić się opłatkiem ze służbą, która miała swoją wigilię. Najczęściej osobno i to najczęściej po wieczerzy państwa, no bo ktoś musiał wcześniej ich obsłużyć. Wigilię spożywała służba w osobnym pomieszczeniu i nawet czasami zdarzało się, że mieli swoją własną choinkę. Przy stole siadano zgodnie z hierarchią. Honorowe miejsce u szczytu stołu zajmowała najstarsza kobieta, najczęściej babka. Następnie po obu stronach stołu zasiadały najważniejsze osoby, a na końcu dzieci. W czasie wieczerzy nie można było wstawać od stołu, a potrawy serwowali służący. Muszę powiedzieć, że potrawy nie różniły się jakoś wiele od tych, które znamy dzisiaj. Spożywano zupy takie jak barszcz z uszkami, grzybową, zupę rybną, w ogóle potrawy z grzybów i kapusty. Najbardziej królował barszcz z uszkami, bo była to zupa taka staropolska, więc jeśli można tu robić jakąś hierarchię historyczną, to barszcz z uszkami był najstarszy. Oczywiście na stołach królowały ryby. Karp bardzo często utożsamiony jest z czasem PRL-u i taką ma niesławną opinię, ale prawda jest taka, że jadano go także w domach arystokratów. Po prostu ryb było wtedy dużo więcej. Więc jeśli ktoś nie lubi karpia i jada inne ryby, to niech nie da sobie wmówić, że wybrzydza, tylko może powiedzieć, że nawiązuje do tradycji arystokratycznych.
Na stole pojawiały się liny, okonie, szczupaki, karasie. No i były przyrządzane na najróżniejsze sposoby. W galarecie smażone, pieczone lub gotowane. Podawano też coś, czego ja nie znałam, a nie brzmi mi, szczerze mówiąc, zbyt dobrze, a mianowicie zupę migdałową. Przyrządzano ją z mielonych migdałów z dodatkiem cukru, rodzynek i ryżu. Ech, nie brzmi mi to dobrze. No musiał to być taki ulepek. Do picia serwowano kompot z suszu. Zachowały się tutaj takie pozostałości, można powiedzieć, starych wierzeń. Wierzono w obecność na Wigilii osób zmarłych. No i właśnie tym symbolem życia i śmierci były zarówno suszone owoce, jak i mak. Na Boże Narodzenie wypiekano także znane nam ciasta, głównie pierniki i makowce. Oczywiście można by tutaj wchodzić w szczegóły, bo były także potrawy charakterystyczne tylko dla danego regionu, jak na przykład kutia na Kresach Wschodnich. No ale ja tu postarałam się wybrać te najważniejsze potrawy wigilijne. Po zakończonej wieczerzy goście udawali się do salonu, gdzie stała choinka. Tam śpiewano kolendy, rozdawano prezenty, jedzono ciasta i bakalie. Choinkę rozświetlał blask świec albo zimnych ogni, odpalanych tuż przed wejściem domowników. Oczywiście robiło to ogromne wrażenie, ale też było dość niebezpieczne. Możecie sobie wyobrazić połączenie świec albo zimnych ogni z igiełkami z choinki. No, groziło to pożarem i nie było to zbyt bezpieczne, ale wrażenie na pewno robiło duże. Dzieciom prezenty przynosił święty Mikołaj albo aniołek. W książce o ziemiańskim świętowaniu znalazłam taki ciekawy przykład albo takie ciekawe wspomnienie, jak to mali Radziwiłłowie mówili o tym, jak dziadek straszył ich, że kolejka wąskotorowa z prezentami na pewno się wykoleiła i wszystkie prezenty utonęły w Wiśle. Także takie wspomnienie horroru Mikołaja polskiego w XIX wieku. W tym czasie pamiętano również o mieszkańcach dworu i biednych, którym najczęściej w prezencie dawano jedzenie i materiały na ubrania albo same ubrania. To mnie nawet dość zainteresowało, że właśnie ubrania były takim pożądanym towarem i nawet na dworach takie ubrania się przed świętami szyło. Głównie przyszywało się guziki albo w ogóle wykańczało się takie ubrania właśnie dla biednych albo dla służby. No, ubrania były towarem pożądanym i luksusowym, także taki prezent na pewno był bardzo ceniony przez służbę.
Gdy tylko pogoda i odległość od kościoła na to pozwalały, udawano się saniami na pasterkę. W bogatych rezydencjach czy pałacach, jak będziecie takie miejsca gdzieś tam odwiedzać, to na pewno zauważycie, że często zdarzało się tak, że arystokracja miała swoją prywatną kaplicę, w której odprawiano mszę. Ale nie zdarzało się to często. No a jak wiecie, zimy wtedy były srogie, mrozy tęgie, śniegu było dużo, no a też drogi nie były takie jak teraz, chociaż no wiadomo, że nawet teraz z odśnieżaniem niektórych dróg nie jest łatwo, a wtedy to już w ogóle kaplica. No i cóż, kiedy takie mrozy właśnie uniemożliwiały dojazd do kościoła, modlono się po prostu w domu pod przewodnictwem pani domu. W pierwszy dzień świąt także udawano się do kościoła, następnie spędzano czas w gronie rodziny, a po południu i w drugi dzień świąt zaczynały się różnego rodzaju rozrywki. Tańczono, grano w karty lub w bilard. W niektórych majątkach istniał zwyczaj urządzania przedstawień. Szopek, jasełek albo tak zwanych żywych obrazów. Jeśli ktoś jest zainteresowany, czym są żywe obrazy, to odsyłam do odcinka o Helenie Sanguszkównie, gdzie opowiadam więcej na ten temat. Urządzano także kuligi. No i oczywiście w święta zaczynała się prawdziwa wyżerka. Na stołach pojawiało się mięso i jeszcze więcej ciasta. Nie był to już czas zarezerwowany wyłącznie dla najbliższej rodziny. Odwiedzano się wzajemnie, najczęściej właśnie spędzano ten czas wśród znajomych, sąsiadów. Do dworu przychodzili także poprzebierani kolędnicy z gwiazdą. Najczęściej byli to biedni chłopcy, którzy śpiewaniem kolęd zarabiali pieniądze. Specyficznym typem grupy kolędników były tak zwane Herody, czyli kolędnicy przedstawiający historię króla Heroda. No jeśli trochę znacie te opowieści biblijne, to wiecie, że król Herod dobrym człowiekiem nie był. I w związku z tym oprócz króla Heroda pojawiały się także inne nieciekawe postacie, jak na przykład diabeł, śmierć albo grabarz. Także były to takie mini thrillery, horrory. No, często też kolędnicy byli częstowani wódką, więc po takiej podróży od dworu do dworu często wracali no, mocno zawiani i chwiejący się na nogach. No, tak, tacy to byli właśnie kolędnicy. W drugi dzień świąt przypada wspomnienie świętego Szczepana. Do kościoła przynoszono wówczas owiec do poświęcenia. Istniał także zwyczaj obsypywania owsem lub grochem księdza na pamiątkę ukamienowania świętego. Im dalej od Wigilii, tym więcej było zabaw i tańców, ponieważ zaczynał się karnawał. Ale o tym, myślę, opowiem Wam już innym razem, żebyście mieli na co czekać.
Wydaje mi się, że do tego czasu świątecznego kiedyś podchodzono jakoś tak poważniej, z większym szacunkiem, z takim nabożeństwem. Sama Wigilia była ważną uroczystością rodzinną, takim prawdziwym świętem. Życzę Wam zatem, kochani, takiego właśnie przeżywania świąt. Głębokiego i pełnego skupienia. Miejcie się najlepiej w ten czas, nawet jeśli nie spędzacie go w pałacach. Życzę Wam wesołych świąt i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!